Jak choleryk reaguje na konflikt? Zapraszam. Ostatnio nagrałam filmik o twórczym konflikcie i tam wspomniałam, że można każdy konflikt zamienić w twórczy konflikt, ale jedną ze strasznie pomocnych rzeczy w tym, żeby ten konflikt uczynić czymś naprawdę dobrym i nadać mu inną dynamikę, jest taka prosta rzecz jak znajomość osobowości. Wiecie, że uwielbiam ten temat, ponieważ moja playlista z osobowościami ma uhu, hu, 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 bardzo dużo wyświetleń i ciągle dostaję wiadomości od Was, że świadomość tego, jaką ktoś ma osobowość slash temperament, no bo tutaj wiecie, są te jeszcze kwestie nomenklaturowe, że pomogła Wam w uratowaniu Waszego małżeństwa, że pomogła Wam być szczęśliwym, że pomogła Wam być w byciu dobrym rodzicem. Całe szczęście. No ale gdy mówimy o konflikcie, to muszę Wam powiedzieć, że każda z tych naszych osobowości, temperamentów zajmuje, w sumie zachowuje się w dosyć przewidywalny sposób. To jest takie ciekawe, bo w sumie ludzie są przecież bardzo unikalni. Każdy z nas jest inny. Niemniej jednak muszę Wam powiedzieć, że gdziekolwiek nie pójdziesz, spotykasz te typy osobowości i jeżeli ocenisz, jaki typ osobowości ma dana osoba, możesz dużo prościej się z nią dogadać. To jest trochę tak, jak jedziemy do jakiegoś kraju, nie? Do Hiszpanii. Hiszpanie dosyć słabo mówią po angielsku, więc lepiej jest znać ich rodzimy język, nie? Powiedzmy taki, wiecie, ich ognisty, wspaniały, powiedzielibyśmy bardzo kolorowy. Jedziemy na Islandię i oni te rake, like, mekeleke i takie tam, mm, kiedyś wszyscy mieli problemy, żeby nazwać ten wulkan, co wybuchł, prawda? I były to, to są takie, wiecie, łańce, takie tongue twistery. No i, i dokładnie w ten sposób można spojrzeć na każdy inną, na każde, każdą z tych osobowości, nie? Jednych byśmy nazwali Koreańczykami, którzy są, wiecie, melancholijni, dokładni. Ktokolwiek z Was oglądał filmy koreańskie, wie, że jest dla nich bardzo ważna struktura, wszystko musi być to układane, doskonałe e, i bardzo, bardzo takie, bardzo akuratne. E, a gdybyś pojechał do Włoch, no to wszystko jest a, mandzia, mandzia. <laughs> I tak jak, tak jak Koreańczycy mają mnóstwo określeń na strukturę więzi i rodzaje odniesień, to Włosi mają mnóstwo określeń na temat kawy. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, że mają takie określenie, które nazywa picie zimnej kawy jak nekrofilię. <laughs> Ostatnio się dowiedziałam. Mój syn był na szkoleniu we Włoszech. No i teraz dobrze byłoby rozmawiać z Chińczykiem po chińsku, z, Hiszpan-, his-, z Hiszpanem po hiszpańsku, z Koreańczykiem po koreańsku. I nie wiem, czy macie takie wrażenie, ale ja osobiście mam dużą rodzinę, pięcioro dzieci, jest nas siedem osób. Jeszcze mamy teraz zięcia w rodzinie. To naprawdę ciągle to odkrywam, jak bardzo, bardzo, bardzo się różnimy, ale też jak każdy z typów osobowości ma dosyć typowe reakcje w różnych rzeczach. No ale dzisiaj będę mówiła tylko o konflikcie. Więc tak, trzeba dobrze zrozumieć, że choleryk, który czasami się mówi, że jest czerwony, zobaczcie, mam specjalnie po to czerwoną bluzkę dzisiaj, że to jest taki typ, dla którego najważniejsza jest rzecz jaka? No przypomnijcie sobie z poprzednich filmików. No dominacja, to jest po prostu dominator, prawda? To jest, um, jaki ma poziom energii? No wysoki, prawda? On po prostu jest nabuzowany energią i generalnie większość choleryków jest skierowana na co? Na cel. Dla niego cel, on sobie wyznaczy ten cel i on idzie, nie? W związku z tym nie jest to osobowość w dominancie oczywiście choleryk. Pamiętajcie, że mamy dwa rodzaje osobowości i liczy się to, co jest najbardziej domina- w dominancie. Więc on nie jest skierowany na ludzi, tylko on jest skierowany na cel, tak? I generalnie, ponieważ jest decyzyjny, łatwo podejmuje decyzje, wyzwania właściwie wpływają na niego jak płachta na byka, ta czerwona płachta, rozumiecie? Don, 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 don. I on twierdzi, że no jak to się nie da, nie? No kiedyś na pustyni powiedziano, że nie da się postawić piramid, nie? No i jakiś choleryk powiedział, co? Po moim trupie, nie? No i się dało i mamy dzisiaj piramidy, nie? Wygląda na to, że w różnych kulturach było takich paru choleryków, bo piramidy są na całym świecie. <laughs> No oczywiście takie są moje żarciki, ale do czego zmierzamy? Zmierzamy do tego, że w związku z tym, gdy mamy relację z cholerykiem, mamy partnera choleryka, mamy dziecko choleryka, no to trzeba wiedzieć, jak on się zachowa, bo co jest dla niego najważniejsze, w związku z tym, jak on się będzie w tym konflikcie zachowywał. I teraz pierwsza rzecz to jest to, że w konflikcie choleryk będzie jaki? Dynamiczny, czyli on y, od razu odpowie, nie?
Na przykład flegmatyk musi się wycofać, nie? E, melancholik też, będą następne odcinki, powiem Wam, jak reaguje. Ta najszybsza reakcja w konflikcie to jest reakcja choleryczna. To macie na przykład w przypadkach rage roadu, nie? Gdy macie, to zawsze są cholerycy, nie? Ktoś im zajechał, ktoś nie postąpił tak, jak on uważa, tak jak on wie najlepiej, on wysiada, bęk, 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 tłucze banie i idzie do przodu, nie? Albo po prostu dwóch facetów, nie? Coś tam się dzieje i oni stają, nie? I walki kogutów, nie? No to to są właśnie takie typowe walki choleryków. Oni są bardzo dynamiczni, e, uwielbiają pyskówki słowne. Zaczepisz ich, od razu jest odpowiedź, nie? To jest po prostu niesamowite, nie? Inne osobowości muszą poczekać, muszą przemyśleć, zawsze są zaskoczone tymi, tą szybkością reakcji, podczas gdy choleryk po prostu akcja, reakcja. Czasami można powiedzieć, że nawet e, on y, nawet nie pomyśli, co on powie, on po prostu pojedzie, nie? I ponieważ on jest zorientowany na cel, a nie na relację z tobą, w związku z tym, jak to się, ja to mawiam, on jedzie z tobą na krótko, nie? Czyli patrzy, to jest jego reakcja wewnętrzna. On mówi, aha, ty przeszkadzasz mi w osiągnięciu tego celu, w związku z tym, no, ja cię muszę ustawić do czego? Do szeregu. I jest bęk, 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 bęk. A ty stoisz i o, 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 o. Zanim zdążysz odpowiedzieć, to on już jest dalej, prawda? Bo w ogóle w konflikcie choleryk to robi tak. On się wyładowuje i potem ta jego amplituda spada i on uważa, że sprawa jest załatwiona, podczas gdy cała reszta wtedy dopiero mieli te jego wszystkie wypowiedziane słowa, prawda? To wszystko, co on powiedział. I wtedy dopiero się zaczyna maniana, bo wtedy te osoby, dla których właśnie ten problem się rozpoczął, gdy dla choleryka się skończył, dopiero wtedy zaczynają co? Reagować i, dzia- i mówią: hola, hola, kochaneczku, coś tutaj nie gra, proszę ze mną porozmawiać. Dlaczego ty mi powiedziałeś to, a dlaczego ty mi powiedziałeś tamto? A wtedy choleryk w swój bezczelny sposób mówi co? Co ty się czepiasz? Czemu ty kreujesz problem? Ja tylko tak powiedziałem. I a w ogóle to o co ci chodzi? <laughs> No, cudownie, cudownie. Co najśmieszniejsze oczywiście dodam, że w związkach zawsze mamy właśnie bardzo różnych partnerów od siebie, więc bardzo Nie, rzadko zdarza się, bardzo rzadko zdarza się, że mamy podobnego choleryka w związku jak my, prawda? W związku z tym zazwyczaj jak mamy ekstrawertyka, to drugiego mamy introwertyka. Nawet jeżeli mamy dwóch choleryków, to jest, zazwyczaj różnią się tym, co jest w dominancie i różnią się drugim komponentem. Bo pamiętajcie, choleryk melancholik, a choleryk sangwinik albo sangwinik choleryk to jest naprawdę zupełnie inna historia. To są zupełnie inne reakcje. I tutaj jest też, też są bardzo ciekawe kolory. Swoją drogą muszę wam powiedzieć, że rozwiązywanie konfliktów między cholerykami jest bardzo trudne. I kiedyś robiłam szkolenie z osobowości w szkole średniej. I zrobiłam, jak zwykle, ja robię takie, wiecie, swoje prywatne badania w różnych rzeczach. Uwielbiam pewne rzeczy widzieć w liczbach. I spytałam się w takiej trzydziestoparosobowej klasie, w paru klasach zresztą, ile ich, ilu z ich rodziców to jest dwoje choleryków. I przeciętnie w każdej klasie pięć, pięcioro dzieci podniosło rękę. I spytałam się, ile z tych par już jest po rozwodzie. Cztery na pięć par było już po rozwodzie. A komentarz tego jednego dziecka, które powiedziało, że jej rodzice nie są po rozwodzie, to było takie, no kłócą się, ale nauczyli się godzić. <laughs> Podczas gdy te cztery pary pozostałe nie. Czyli zobaczcie, jak bardzo trudno jest dwóm cholerykom wypracować pozytywny, twórczy konflikt bez tej świadomości, że my mamy ciągłą walkę o władzę. Skąd to znam? I my, ja z moim mężem jesteśmy dwoje cholerykami. Mój mąż jest cholerykiem melancholikiem, a jestem sangwinikiem cholerykiem. I jeszcze odpowiedzialną matką Polką, co oczywiście podbija mój choleryzm bardzo mocno, moją decyzyjność i różne inne rzeczy. I w pewnym momencie naszego małżeństwa, jak już byliśmy sobą straszliwie utrapieni, doszliśmy do wniosku, że chyba jedynym e, sposobem na to, żeby razem przetrwać, nie pozabijać się, no bo walka to walka, prawda? I jeszcze być szczęśliwym, <laughs> co by się przydało, to stwierdziliśmy, że musi być ścisły podział obowiązków i kompetencji. W związku z tym ja zostałam tym menedżerem domu i podejmuję większość decyzji tutaj sama, z tym, że oczywiście rozmawiamy z moim mężem o głównych kierunkach, o pewnych zasobach finansowych, no bo mamy wspólny budżet, w związku z tym musimy te rzeczy uzgadniać. Natomiast mój mąż jest odpowiedzialny za swoje życie, e, za, znaczy za swoje <laughs> życie jest zawsze odpowiedzialny, ale za firmę, którą prowadzi. Ja jestem odpowiedzialna za firmę, którą ja prowadzę już od paru lat.
No i dzięki temu, że nauczyliśmy się bardzo szanować te miejsca, które są dla nas wrażliwe jako dla choleryków, to jest raz, nauczyliśmy się to szanować, dwa, nauczyliśmy się po prostu z tego śmiać. Bo gdybyśmy się z tego nie śmieli, nie obśmiewali tego systematycznie, to po prostu, wiecie, no, ta powaga sytuacji by nas po prostu zżarła. Dlatego też rzeczywiście związek dwóch choleryków to jest trochę życie jak na wulkanie, bo dodam, że w ogóle choleryk jest taki, to jest taka zapalna, nie? On jest taki zapalny, zapala się łatwo, nie? Wiecie, ta energia jest taka tak wysoka w tym człowieku, że on łatwo wybucha, ale też łatwo opada, nie? Łatwo opada. Oczywiście sangwinik, choleryk sangwinik robi to inaczej i yy, choleryk melancholik to, to są naprawdę dwie bardzo różne historie, ale o poszczególnych osobowościach będę Wam mówiła dalej i te mieszanki będziecie sobie musieli już troszeczkę sami poskładać. I tutaj wypisałam sobie parę takich cech właśnie choleryka. I on jest taki, szybko reaguje, sprawuje kontrolę, jest niedelikatny, nieempatyczny, bardzo aktywny. Hmm. Nie? W związku z tym w kadrze kierowniczej, pośród prezesów i tak dalej mamy bardzo, bardzo wiele choleryków i to głównie choleryków melancholików, bo są aktywni, a przy tym bardzo dokładni i bardzo analityczni, prawda? Skoncentrowany na teraźniejszości, chcący efektów jak najszybciej. Rozumiecie? To jest to, nie? Nie, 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 nie. Więc jak macie na przykład małe dziecko, które nie mówi jeszcze, a jest cholerykiem, melancholikiem, to ono dostaje szału, gdy nie mówi, nie? W związku z tym ono e, e, co to, e, e, i ty, no weź się domyśl, nie? Z tego e, e, dwadzieścia rzeczy na półce i ty się domyśl. I ono nie dostaje tego, co chce, ona wpada w szał. Nie? Ono po prostu zaczyna się zachowywać, no jak wiecie, no mały diabeł, że tak powiem, nie? Taka my mówimy cholera na to. I to jest dokładnie to. Dlaczego? Bo rzeczy muszą być szybko, teraz i po mojemu, nie? I gdy jesteśmy, mamy takie małe dziecko, to co? Trzeba po prostu je przetrwać. Ja wiem, że można wyłysieć przy tym. I wiele godzin konsultacji spędziłam pocieszając biednych rodziców i uczych, i ucząc ich tego, jak przetrwać ten czas, kiedy dziecko nie mówi, a po prostu jest takie decyzyjne i tak dalej. Zresztą mówiłam Wam o tym w innych filmikach, że mały choleryk po prostu musi decydować, tak? Dobra, działa niezwłocznie i źle znosi stagnację. Czyli choleryk to jest taki spiritus movens, posłuchaj, on, on chce, żeby ciągle się coś działo, tak? On, wiecie, no on po prostu nie, nie wytrzymuje. Ja widzę, jak, jak ja robię różne rzeczy.
Mi jest po prostu, rzeczywiście przy dużym domu nauczyłam się tego, że jeżeli będę działała w sekwencjach, to ja wszystko będę miała ogarnięte, nie? Ale to ogarnięte, czyli jest dom, posłuchajcie, zakupy, dużo sprzątania, no duży dom, duża rodzina, wiadomo, wszyscy jakoś tam pomagają, ale ja tu jestem tym, który zarządza, nie? I właśnie mam takie po prostu takie sekwencje, że pranie zaznacza to, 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 to i ja wtedy ciach, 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 tu sobie coś słucham, tu się czegoś uczę, tu robię i, i musi być zrobione, nie? Ja po prostu nienawidzę tego, wiecie, jak są stosy prania, nie? Nie, ja lubię, żeby było się wszystko działo w mój sposób i rytmicznie, nie? Denerwuje mnie po prostu to, gdy, wiecie, zalegają naczynia, gdy w lodówce jest bałagan i ja po prostu momentalnie cyk, ciach, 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 ciach układam, cyk, ciach, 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 niewiele myśląc na ten temat, szczerze mówiąc. Po prostu yy, jest wyzwanie, ja działam, wyzwanie, ja działam, tak? I teraz jest tak, że jest ambitny, zdecydowany i wiecie co, właśnie to, co mówiłam, nastawiony na rozwiązanie problemów. I teraz jest bezpośredni, ma inicjatyw, jest bardzo pełen inicjatywy. I pamiętajcie, nie będzie tutaj szczególnie brał pod uwagę waszych emocji, nie? Że na przykład jest jakiś problem w rodzinie, obydwie osoby są takie naruszone, nie? I teraz yy, i na przykład introwertyk będzie potrzebował czasu, żeby przerobić, żeby mieć ten, wiecie, ten czas na procesowanie tego wszystkiego w głowie i tak dalej, a choleryk mówi, jest problem? No to działamy, nie? I teraz, i ten drugi tak, tak potrzebuje tego czasu, a choleryk się wtedy irytuje, nie? No dlaczego? Czemu ty nic nie robisz? To trzeba robić, działamy, działamy, nie? I, i po prostu up, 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 a nie każdy jest od razu gotowy, nie? Dodam, że zazwyczaj też cholerycy nie mają zbyt dobrej, nie umieją zbyt dobrze komunikować i delegować różnych rzeczy. W związku z tym irytują się, frustrują, ale potem zazwyczaj mają dobre intencje, bo oni po prostu chcą załatwić problem, co nie zmienia faktu, że bywają po prostu nieznośni, nie? Więc jest stanowczy, decyzyjny, niecierpliwy i naglący. Naglący, nie? Rozumiecie? Tutaj i teraz. I teraz ja chcę rozwiązać ten problem. Teraz chcę. No nie, teraz, teraz, teraz. W związku z tym. E, kiedyś pamiętam, jak jedna moja taka klientka, choleryczka, która wyszła za flegmatyka, bo to jest bardzo częste połączenie, które się dobrze równoważy. Jedno ma za dużo energii, drugie ma za mało. Jakiś tam, jak się śmieje, feng shui się tutaj <laughs> ułoży, nie? Oczywiście żarcik. Więc wyszła za takiego flegmatyka i kiedyś zgłosiła się do mnie na konsultację. Mówi, Pani Kasiu, ja po prostu nie mogę wytrzymać tym małżeństwa. Nie byli świeżym małżeństwem wtedy. Ja mówię, czemu? Bo z nim się <laughs> nawet nie da pokłócić. Mówię, ja wyszłam z domu, gdzie było więcej choleryków, więc jak coś we mnie było, to z kimś tu się pokłóciłam, tutaj coś tam, ale w sumie zawsze coś tam dogadaliśmy, zrobiliśmy i była taka energia, nie? A mówię, ja tutaj do niego próbuję się pokłócić, on Wciąga żółtko i tyle. Mówi, Jezu miły, ja zwariuję. No oczywiście, gdy, gdy przećwiczyłyśmy to, jak to, jak trzeba podchodzić do flegmatyka, no do dzisiaj są bardzo dobrą parą. Z kolei inna moja klientka też opowiadała mi właśnie o tym, jak to ona właśnie też centralna choleryczka, melancholiczka. Lubiła działać, lubiła budować, lubiła robić różne rzeczy. No i wyszła z takiego spokojnego flegmatyka, melancholika. No i rano schodzili sobie na śniadanko i ona przy tym śniadanku wyciągała listę działań i mówiła: dzisiaj zrobimy to, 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 to i to. Potem zrobimy to, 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 to i to. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I on tak na nią patrzył i, i nic nie mówił. Nic nie mówił. Tylko tyle, że zaczął coraz mniej z nią współpracować w różnych rzeczach, a w końcu zaczął mówić o tym, że on chce wyjechać za granicę do pracy, czego ona nigdy nie chciała. I ona zaczęła zastanawiać, ale o co chodzi, co on mi komunikuje? No, no dokładnie to, co zakomunikował. I o flegmatyku wam jeszcze opowiem. Ale ta energiczna choleryczka w ogóle nie wzięła pod uwagę to, tego, że ma przy sobie inną osobowość, z którą trzeba porozmawiać zupełnie inaczej. Właśnie z Chińczykiem po chińsku. W związku z tym e, wiem, że rozmawiałyśmy i potem ona wielokrotnie mówiła, że no, w życiu się nie spodziewała, że y, można tak y, nauczyć się rozmawiania z inną osobą y, i że to tak bardzo, bardzo ułatwia. Więc jeżeli my mamy y, przy sobie takiego właśnie choleryka, to muszę Wam powiedzieć, że choleryk jest w konfliktach przede wszystkim, i na to zwróćcie uwagę, szybko reaguje, jest niecierpliwy i jest apodyktyczny. Najciekawsze jest to, że obowiązują te trzy punkty. Mam rację, jeśli nie mam racji, i tak mam rację. Czyli on po prostu z pełnym przekonaniem uważa, że tak jest, tak jest, tak się trzeba, tak dostosować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I koniec! I tutaj, i teraz, i koniec, i koniec, tu i teraz. Więc zazwyczaj po prostu trzeba mu pozwolić ochłonąć. Najlepiej jest nie chodzić w szczególne starcie i długofalowo rzecz biorąc próbować rozmawiać z nim po sytuacjach, w których on, no, że tak powiem, pokaże ta, nam tą swoją siłę. Zakładając, że on chce dobrze, bo naprawdę trzeba założyć, że on chce dobrze. Dorosły oczywiście, bo jeśli mówimy o dziecku, no to dziecko nie wie, co jest dobre. Posłuchajcie, jeżeli dziecko się uprze, że tu i teraz ono chce zjeść takiego mikołajowego czekoladowego, Mikołaja czekoladowego, to dziecko nie wie, co jest dobre. Więc do dziecka po prostu podchodzimy w inny sposób. Macie na ten temat moje filmiki, odsyłam. Trudne dziecko, mały choleryk i indywidualne podejście do dziecka. Natomiast jeśli chodzi o dorosłego choleryka, warto podjąć próbę rozmawiania z nim po konflikcie, Na temat tego, co on naprawdę miał w sercu, czego on, co on myślał, czego się obawiał i cholerycy wtedy zazwyczaj zaczynają odkrywać tą swoją stronę emocjonalną, czyli mówią, wiesz, bo jak ja patrzę na ten konflikt, to ja się boję, że wiecie, na przykład w finansach, że nam nie starczy finansów, że tutaj trzeba zrobić to, tu trzeba zrobić tamto. Ja bym chciał na przykład oszczędzać pieniądze, ja bym chciał zainwestować pieniądze. I, i wiecie, wtedy rodzi się ta komunikacja na tym głębszym poziomie, bo oprócz tych naszych pierwotnych reakcji związanych z temperamentem musimy zawsze pamiętać, że każdy z nas ma też charakter wyrobiony. I teraz, gdy, gdy pozwolimy cholerykowi tak szaleć i mówić, co mu się podoba i wiecie, i yy, manipulować nas swoimi słowami, bo bardzo często choleryk też jest naprawdę niezłym manipulantem. Muszę powiedzieć, małe dzieci to potrafią tak zmanipulować łzami i, i takim szaleństwem swoich rodziców, że to jest po prostu szok. Ostatnio do mnie napisała taka moja widzka, że mają małą choleryczkę w domu, to ona ich tak rozstawia po kątach, ledwo zaczęła mówić, to od razu mówi, ja tu rządzę. I oni zamiast po prostu już troszkę ją zacząć ustawiać, no się tak rozkosznie śmieją z tych jej y, zabawnych stwierdzeń. A ja wiem, i że po prostu wyhodują sobie naprawdę duży problem, jeżeli nie zaczną adekwatnie reagować do jej osobowości, czyli już zacząć kształtować jej charakter i uczyć ją, że ona właśnie nie rządzi. Chociaż dodam, że oczywiście musi rządzić w różnych rzeczach, bo trzeba uwolnić ten jej charakter, ale nie może rządzić całą rodziną. Przecież ten mały móżdżek nie wie, co jest dla rodziny dobre, prawda? No, o zdrowy rozsądku. Tak więc mamy dwa połączenia typowe. I teraz choleryk melancholik, no to jest energiczny analityk, tak? A w drugiej mamy choleryk sangwinik, czyli to będzie energiczny, ale bardziej skierowany ku ludziom, jednak bardziej skierowany ku ludziom niż choleryk melancholik. Choleryk melancholik to będzie geniusz i odludek. Geniusz i odludek. W pewnym sensie oczywiście, w pewnym sensie. To jest człowiek, który mieszka w świecie swoich myśli, analiz, uwielbia liczby i tak dalej. Kłócenie się z nim będzie bardzo trudne, ponieważ, jak Wam powiem w filmie o melancholiku, on nabiera jeszcze więcej wtedy takich trudnych cech. W związku z tym o, trzeba uważać. Natomiast e, choleryk sangwinik też będzie inaczej reagował, więc w filmie o sangwiniku opowiem Wam, jakie są typowe reakcje. I wtedy trzeba sobie to razem e, złożyć, prawda? Razem e, złożyć. Z tym, że podkreślam, że zawsze patrzymy na takie dwa czynniki, czyli patrzymy, co jest dominantą, tak? Czyli jeżeli ktoś jest przede wszystkim sangwinikiem, to w konflikcie będzie reagował zazwyczaj bardziej sangwinicznie, chociaż warto tutaj też jakby dodać, że Życie nas bardzo mocno kształtuje. Życie nas bardzo mocno kształtuje. I bardzo często jest tak, że nawet introwertycy wychowani w cholerycznych domach bardzo mocno nabierają tych cech, nasiąkają. Więc gdy patrzysz na daną osobę, to warto jest jakby przyjrzeć się paru cechom, jeżeli budujesz z nimi relacje. Dodam, że ta wiedza przydaje się bardzo, bardzo mocno. Gdy idziesz na przykład do urzędu i widzisz roześmianą urzędniczkę, no to wiesz, że, sobie po, że wystarczy pogadać, skomplementować ją, e, powiedzieć jej parę miłych rzeczy, e, czy też opowiedzieć jej śmieszną historię i będzie naprawdę skłonna do współpracy. Oczywiście mówię wszystko o działaniach w ramach prawa, bo wiecie, jak się działa poza prawem, to się przynosi koperty, <laughs> nie? To jest zupełnie inna sytuacja. Ale z drugiej strony, jak idziesz do urzędu, do zusu na przykład, i tam siedzi taka burmucha, nie? <laughs> To nie ma sensu do niej ha, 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 bo raczej widzisz, że to jest jakiś choleryk melancholik. I lepiej, wiecie, się podporządkować, dobrze wypełnić papierki, do, precyzyjnie odpowiadać na pytania i wtedy wszystko będzie dobrze i gładko, i fajnie załatwimy nasze sprawy. Więc ta wiedza przydaje się w bardzo praktyczny sposób, ale też bardzo przydaje się nam w czym? W, po prostu w życiu. Kochani, to na tyle. Oczywiście co? Proszę Was o łapkę w górę. Udostępnijcie mój materiał wszystkim potrzebującym pomocy z cholerykami, prawda? Zostawcie subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek, bo teraz będzie ta seria właśnie o konfliktach, więc może, może Wam się przyda. No i oczywiście napiszcie mi w komentarzach, jak Wy sobie radzicie z cholerykami, jakie są Wasze tajemne sposoby albo Wasze spostrzeżenia na ten temat. Do zobaczenia, to na tyle. Hej!